Autorytet, czy autorytety, które, od których my czerpiemy wzorce na, na wczesnych, we wczesnych fazach życia, wprowadzają nam sprzeczność. No bo mówią, że to, co dla naszego ciała jest naturalne, dobre i nasze ciało przez całe życie nas do tego będzie pchało właśnie, tym motorem, jaka jest przyjemność seksualna. Całe życie to będzie druga siła po tym, że chcemy żyć, to jest właśnie to, żeby to życie przekazać. My mamy tutaj informację od, od, od tego autorytetu, który, tak, przypominam, my to, co on nam mówi, traktujemy jako prawdę objawioną. Mamy informację, że to jest złe, nie takie, może grzeszne nawet. Jeszcze nam powiedzą w niektórych sytuacjach, że jest jakaś siła wyższa, która z tym się właśnie zajmuje, że na nas obserwuje i czeka, żeby nam tutaj jakieś kary stosować, bo my błędnie, błędnie nasze ciało funkcjonuje. To z tego idą pewne wnioski, a te wnioski tworzą w nas całą grupę przekonań nas po prostu niszczących.